Siemano gitaro, słuchajcie, jestem w Warszawie i po prostu pozwiedzamy teraz trochę Warszawę, żebyśmy się odprężyli przed robieniem nuty Frajer. Mam nadzieję, że nuta na 500 subów wam się podobała i zapraszam do vloga. Słuchajcie, taka ciekawostka, jak ja tutaj byłem w Warszawie, to najczęściej spędzałem czasu albo na tym placu zabaw, albo na tej górce, przy której stoimy. Wspominam te czasy naprawdę fajnie, szkoda, że teraz jestem taki duży, ale trzeba się cieszyć, w jakim miejscu jesteśmy na YouTubie, tak?
A gdyby można było jeszcze raz, frajerze, móc jej powiedzieć szczerze i dać jej bukiet polnych kwiatów, zwyczajnie i bez strachu.
Pozdrawiam, Marcel Gitara.